Cześć, dzisiaj fajny odcinek, bo oprócz tego, że sobie przetestuję tak w tle sprzęt taki tani, marketowy za 1800 zł, żeby go porównać z naszymi świetnymi laptopami poleasingowymi, to przy okazji Wam opowiem o suplementach, z których sam korzystam, które poprawiają energię, poprawiają nastrój, wspomagają w stresie, no i co jeszcze? No i przede wszystkim poprawiają koncentrację, tak? To jest mega istotne w prowadzeniu biznesu czy w jakichś projektach, w codziennym życiu zresztą. Zaczynamy. Pierwsze, witamina D3, już chyba przez wszystkich znana witamina słońca, która wpływa przede wszystkim na kości, na zęby, na serce, na odporność, no ale nie wiem, czy każdy wie, że wpływa na poziom energii, na nastrój i jest takim delikatnym antydepresantem, jeżeli oczywiście ktoś ma ten poziom witaminy D zaniżony, a ma go podobno 80% Polaków. Więc warto zbadać, warto suplementować, warto dobrać odpowiednią ilość suplementacji. Kolejna, omega-3. Omega-3, czyli olej przeważnie z ryb, wpływa mega na ochronę mózgu, na strukturę mózgu, na nastrój. Oczywiście mega działa przeciwzapalnie. Bardzo polecam. Kolejna rzecz, grzybki. Lion's Mane, lwia grzywa. Lwia grzywa, świetny suplement, dodaje się go do kawy. Oczywiście kawkę to raczej tak godzinę po wstaniu, nie wcześniej, żeby te nasze hormony naturalnie się pobudziły. No ale później możemy właśnie kawkę plus Lion's Mane i poprawa energii jest niesamowita. Poprawa koncentracji jest niesamowita, więc jeżeli mamy jakąś taką pracę, nad którą musimy się skupić, bardzo polecam, bo świetnie działa, naprawdę świetnie działa. No i ostatni taki może suplement, który nie jest oczywisty, bo raczej kojarzy się z siłownią, z masą, z budowaniem siły, ze wzrostem takiej energii, ale bardziej właśnie przy podnoszeniu jakichś ciężarów wydolnościowych, przy ćwiczeniach wydolnościowych. No a okazuje się, już jakiś czas temu powstały badania, że poprawia inteligencję. Jak oni to zbadali? Ano dali jakiejś tam grupie osób suplementować, inaczej, najpierw dali rozwiązać różne zagadki na inteligencję, później suplementowali kreatynę, no i znowu przechodzili testy na inteligencję. Okazało się, że te testy, no wynik tych testów wzrósł, dlatego fajnie jest suplementować kreatynę. Dla mnie istotne, kreatyna działa obniżając homocysteinę, czyli hormon, który jeżeli jest wysoki, to świadczy o tym, że może coś się z naszym dziać sercem, więc też fajny suplement. No w sumie dzisiaj jeszcze go nie brałem, więc sobie go zaaplikuję. 5 gram dziennie jest wystarczające, bez problemu. Kuźde no. Ajajajajaj.
Co jest? Co tu się zdarzyło? <laughs> Zamienił się w mocny poleasingowy. Jak widać, kreatyna działa.